Let's go with this tour, the bell. <laughs> I'm doing video. I'm not photo.
I'm not. Tak wygląda nasza droga. Czekajcie sekundę, bo coś mi się tutaj pier... Ogólnie to ja teraz idę po ulicy. Często jest tak, że na chodnikach jest po prostu tyle skuterów, że nie da się chodzić. Chyba za głośno mówię, coś jest za głośno. Widzę po jakichś tych, że na czerwone wchodzi. Dobra, nie mam teraz na to czasu, żeby to ogarnąć. Zaraz to ogarnę. Chciałem wam tylko pokazać przez chwilę, jak wygląda nasza droga do autobusu, którym pojedziemy. Nie mogę powiedzieć za dużo o całym Wietnamie, natomiast mogę powiedzieć o Sajgonie, bo jesteśmy tutaj dwa tygodnie i póki co te dwa tygodnie to naprawdę zajebiste miasto. I trzeba się nauczyć wielu rzeczy i zaakceptować, tak jak na przykład to chodzenie po ulicy, ale myślę, że może to być część przygody. To jest taki plac, na który wiele osób przychodzi robić zdjęcia, przebierają się w stroje, tak jak tutaj widzicie, na przykład ta dziewczyna i kilka innych dziewczyn. Większość ludzi tutaj ma stroje, o, ten gościu ma kamerę, gimbal i tak dalej. Nie wiem, dlaczego ten plac jest taki popularny, jeśli chodzi o robienie zdjęć. Możliwe, że przez ten budynek, to jest jeden z większych i bardziej popularnych marketów. A co to za fajna niunia? Uh, hey, can I get your number? I'm from Poland. Nice to meet you, I'm Damian.
I'm only one.
Okay, I guess I was rejected. Tutaj jest akurat coś fajnego, bo jest taka stara dzielnica, a tylko w tą stronę idziemy i już jest nowoczesna dzielnica i drapacz chmur.
Jeszcze kilka ujęć z chodnika, ale już robi się powoli ciemno i włączają się światła w mieście. To miasto naprawdę fajnie się prezentuje w nocy. Zobaczycie to za chwilę z tego autobusu. Jest fajnie podświetlone w porównaniu do Filipin, ogromna różnica. Nawet do takich większych miast jak Cebu czy Manila, to naprawdę Saigon bardzo mocno się różni. W lewo, babe, we go le- left. Już jesteśmy w autobusie, czekamy, aż ruszy. Widok z autobusu wygląda tak, jak widzicie. W tamtą stronę jest pałac. No i to jest autobus, a to jesteśmy my w autobusie. Wow, jaki piękny widok. Młodzi, piękni. Excited?
Yeah. Can hear me?
Yeah.
<laughs>
Yeah, yeah, I can hear just lower. I, if you are near, you, you I can hear you, yeah. Because I'm using this mic, so that's why she's asking. Ale właśnie dzięki temu możecie nas słyszeć lepiej. Okej, czekamy i zaraz lecimy.
See you around.
Any? See you around. Zaczynamy naszą podróż przed Saigon tym oto pięknym autobusem. Teraz zobaczymy pałac. What's up? How is it?
It's getting exciting.
It just first forty-five seconds <laughs> and it's amazing.
Yeah. It's kind of scary though.
Why? It's not scary at all. It's cool. Łysa głowa przede mną siedzi. Chińczyka. Ten budynek to budynek poczty. Właśnie to, co mi się podoba w Saigonie, to jest to, że jest pięknie oświetlony cały, naprawdę. Mówiłem to już kilka razy i pewnie będę to jeszcze powtarzał, ale naprawdę jest to bardzo ładnie oświetlone miasto. To jest to, o czym mówiłem, że aktywnie spędzają czas. Tutaj akurat nie jest to park, ale grają w koszykówkę. W wielu miejscach bardzo aktywnie Wietnamczycy spędzają czas. To jest fajne. <laughs> <laughs> No, fair. Dojechaliśmy do w sumie punktu zwrotnego i od tej pory zaczynamy już podróż
I can stand because your hand is too tall.
z powrotną. Aiko się zdenerwowała i stanęła, dzięki czemu zasłania innym ludziom.
Oh, so we good. Yeah. That was the end. That's all.
I'm not sure, but I think so. That was the... Probably it's gonna go somewhere else. But this is the best view.
Wow, there is something in here.
Mm. And how is it? Why are you standing?
Because your hand is so tall.
Don't shout into my ear.
Because I can, they cannot hear me.
Our hop-on, hop-off bus is
<laughs> I, I
So sorry, cover
running through Le
will say.
your ear.
Duan Street,
<laughs>
I oh, there is a
one of the oldest streets of Saigon. About two kilometers long, this street connects Independence Palace and Saigon Zoo and Botanical Garden.
We have to record it.
You can see this street is very airy and beautiful, thanks to the parks on both sides. On to our next stop, the History Museum. Millions of years.
trochę architektury. Zobaczcie, ile motoru. You okay? Ten park tutaj, co widzicie, taki betonowe, to o coś, to jest popularne miejsce dla nastolatków do randkowania.
I w sumie oglądaliśmy vlogi.
In front of you is Turtle Lane, the name that locals gave to this roundabout with many fountains built around nineteen sixty-five.
Turtle Lane to się nazywa. Zanim, zanim przylecieliśmy, zanim przylecieliśmy na, do Saigonu, to oglądaliśmy o tym vlogi, ale stwierdziliśmy, że nie jest to jakoś super interesujące, żeby tutaj przyjść.
The lake's architecture includes five pillars, leaning inward to look like a tower.
No ale teraz jak jesteśmy, no to,
There was a huge metal turtle carrying steel on its back at the center of the lake, but it was destroyed in nineteen seventy-eight.
no to jesteśmy. Sorry, trochę mi się język zacina, bo podziwiam widoki i próbuję jakąś narrację sensowną stworzyć, a nie zawsze tak to się wszystko da.
There is no turtle anymore, but people still use the old name. Since then, this area has become a favorite destination for many citizens, especially students, to stop by, take a seat and get away from the busy scene.
A jeszcze Aiko do mnie gada o tym, że był jakiś e, żółw tam. There was a turtle.
There was a turtle there.
There was a...
That's how it became famous. Then even now, there's no turtle more. People still going there.
Okej, tłumaczenie. Był tam kiedyś jakiś żółw i dlatego to się stało sławne. Dziwna historia, ale niech będzie. It couldn't come from like the sky, yeah?
Yeah, of course.
Or the canals. Someone had to put it there, I guess.
Yeah. But now it's not there anymore.
Well,
So I don't know where it goes.
nikt nic nie wie, tak ogólnie. To znaczy ja i Aiko.
Still spend their time to enjoy life.
Let's fall deep down in love. Tick tock, time's up, better make a move. Don't think twice now, you got things to prove. I'm not playing, I'm not hard to get.
Saigon is known as a shopping heaven for, to tourists with a wide range of well-decorated stores and malls.
This is our street. Przejeżdżaliśmy przez naszą ulicę, na której mieszkamy.
Shoppers can find apparel in various designs, colors, and price ranges.
A teraz jedziemy w stronę Bui Vien.
Running from District one to District five, Nguyen windows will satisfy the most demanding customers.
Przez Bui Vien nie przejedziemy, bo tam się nie da przejechać autobusem, ale skuterem się da.
Especially from the early evening, tourists can do a short exercise here as locals use the pavement to show and sell clothes.
Właśnie się dowiedziałem, że osiem i pół miliona motocykli tutaj jest zarejestrowanych.
Motorcycles are a central means of transport to many Saigonese. These are sometimes regarded as an accessory, a fashionable item that locals love to show when moving in the traffic.
O, zobaczcie, ćwiczą tutaj.
Industrial production and assembly of motorcycles have been growing in Vietnam for years.
To jest park, do którego przychodziłem wcześniej biegać, ale ziołem zapachniało. A teraz biegam w innym parku.
Next on Hop On Hop Off tour, we are entering an interesting area well known among backpackers. Pham Ngu Lao Street, also called Foreign Street, is the way local people name Bui Vien, Pham Ngu Lao, and Daytime Street in District one. Located at the heart of Saigon, roads here make up a small town providing a variety of services such as hotels, restaurants, but also the domestic tourists choose this area as their base during their stay in Ho Chi Minh City.
W tamtą stronę jest Bui Vien.
The area is chosen for its affordable prices, twenty-four seven available travel agents, a few crossroads, tourists can easily access To the Ben Thanh Market.
Najbardziej imprezowa ulica. Podejrzewam, że w Azji. Może Patong jest bardziej, ale nie wiem. Patong mam na myśli na Phuket.
The name Ben Thanh, which literally means Citadel's Port, has been used to market without feeling irrelevant or looking out of place in the busy city.
Zobaczcie, ile skuterów.
It hosts more than three thousand kiosks and small businesses.
Ten market tam o po lewej. Mówili o tym markecie przed, chwilę, przed chwilą Ben Thanh Market, największy market tutaj w Saigonie. Podejrzewam, że możliwe największy w Wietnamie. Byliśmy tam. Szczerze mówiąc, tak sobie nam się podobał. Widziałem ciekawsze markety w Tajlandii, więc pokażemy Wam jeszcze w Tajlandię, bo lecimy do Tajlandii po Wietnamie.
From seven P M, the market turns into a bustling night fair. It's totally worth having a walk around to enjoy the liveliness.
Okej, dojechaliśmy do końca. Ajko prawie się wywaliła. Jesteśmy z powrotem. To miejsce też jest fajne tutaj, taki plac, na który przychodzi dużo ludzi i po prostu spędza czas, jeżdżą na deskorolkach, jedzą lody,
Oh yeah.
coś tam robią, jedzą jakieś jedzenie, grają koncerty. Młodzi artyści przychodzą tutaj prezentować swoje talenty, tacy jak widziałem młodych raperów tam, przynieśli wielkie głośniki, swoją muzykę prezentowali, także fajnie. Dojechaliśmy, jesteśmy, na, chyba już stanęliśmy. Aha, chyba stoimy, stoimy na światłach, tak, stoimy na światłach, więc jeszcze nie wychodzimy, ale ogólnie było super. How was it?
That was an amazing ride.
It sounds like you reading from Google, <laughs> just very short.
<laughs> No, I'm not reading from Google, but it's really amazing.
So you enjoyed, yeah?
Yeah, so much.
Yeah. We were actually,
Super duper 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 nice.
I will say that in Polish. Zastanawialiśmy się w ogóle, czy przyjść tutaj. Myśleliśmy, że będzie to dużo droższe. Okazuje się, że kosztuje to na dwie osoby czterdzieści złotych, więc jakieś dwadzieścia złotych na osobę. Moim zdaniem bardzo, bardzo warto naprawdę yy, coś takiego doświadczyć. Tutaj jest jeszcze ta słynna fontanna. Wszyscy robią <laughs> zdjęcia teraz. No już będziemy wychodzić, bo praktycznie jesteśmy Na końcu dojechaliśmy. Ok, trzymajcie się. Peace and love. Zapraszamy na kolejny odcinek. Damian i Jajko w Wietnamie. A jej kanał też oglądajcie, bo dziewczyna znowu wróciła do vlogowania. Wow! Babe, you wanna invite them to your channel?
Huh?
You wanna invite them to your channel?
Ah, okay, guys, I'm doing my YouTube again. So please join me, watch my videos.
Yee! My video.
Now I'm sound like Monica. <laughs> Remember in Friends?
Yeah, from Friends. Okay. See you later, alligator.
See you later, alligator.
Peace and love.
Send peace and love. Bye bye. See you next life.
Next life?
This
This life, next vlog.
next vlog.
Next life.
I mean, you know, the Ho Chi Minh.
Yeah, next life. <laughs> Next reincarnation, basically.
Well, if I come back here, that's would be a good thing.
But we don't want that they come back to our channel next life because we are dead.
Yes, of course. You have to come back every time, every day, every minute, every hour, every second.
Yeah, <laughs> yeah. Five times a day, okay.
Just kidding. Peace you.
Koniec przejażdżki. Idziemy. Tylko wam pokazać jeszcze wysiadanie.
That was an amazing ride.
Gdyby ktoś chciał skorzystać z tej przygody, to tutaj macie nazwę i stronę internetową. Znajdziecie to w necie. My to tak znaleźliśmy. Polecam, naprawdę warto tego doświadczyć. Gdzie jest Tajko? Okej, jest, znalazłem ją. Widzę ją. So, ah, sorry.
Vietnam, Ho Chi Minh City. See you next vlog. So,
We're gonna eat something and drink something.
yes, I'm hungry.
Let's go. Okej, zamówiłem drinka u pani. No niestety się nie dogadaliśmy, bo powiedziałem, że bez lodu, ale pani mi nawaliła całą szklanę lodu i do, dorzuciła jeszcze na koniec. Teraz muszę zapłacić. Chciałem wam tylko pokazać i powiedzieć, że fajne miejsce, ale niestety no mam z lodem, co nie lubię bardzo. Uuu. I guess you are hungry because your mood is changing very fast.
Yes. Nana.
Yes, we going, we going, we going, we going. Idziemy zakupić suche chusteczki. Ajko zakupuje suche chusteczki, bo potrzebujemy od tej pani coś zakupić. O, dziecko. A przy okazji skutery. Jeżeli ktoś się waha, zastanawia, to gorąco polecam, bo nawet dowiedziałem się kilku ciekawych rzeczy. Chociażby tego, że w Sajgonie jest osiem i pół miliona motocykli. Około dziewięciu milionów mieszkańców ma ta metropolia, a osiem i pół miliona motocykli, więc nie wiem, jak to tam działa, bo na pewno jest też kilka milionów samochodów. No ale na pewno, na pewno, na pewno, na pewno nigdy w życiu nie widziałem innego miasta, w którym byłoby tak dużo motocykli i skuterów. Także dzięki, że dotrwaliście do końca odcinka. No i niezły tam jest Saigon. <clears throat> O, tutaj już inna ta, inna akustyka, żebym nie wpadł do basenu. My to teraz wielkomieszczańscy jesteśmy, Zajko, nie to co wy. Klepka się odkleja, Damianku. A może już się odkleiła, teraz się przykleja. Trzymajcie się.